Dzień dobry. Jesteśmy w kwaterze Gali. No i przyszedł czas na przerzedzanie. W tym roku chcę zrobić takim, no nigdy nie robiłem, nowym produktem. Znaczy no, on już jest kilka lat na rynku, ale dla mnie to jest nowość. Brevis. Do tej pory robiłem <clears throat> globarylem, a w tym roku coś chcę innego zastosować. Przyszedłem z miarką oczywiście, no i trzeba troszeczkę pomierzyć te jabłka. 13,60. Mierzymy jabłka z kwiatu centralnego. Wiadomo, tych małych nie będziemy mierzyć. No ale te silniejsze trzeba zmierzyć i wtedy zobaczymy, co nam zostanie. Jak stosowałem Globaryl czy Maxcel, to jest ta sama substancja. Zawsze starałem się, żeby kwiat centralny miał od 10 do 12 cm, bo to jest produkt selektywny i on zrzuca jabłka poniżej 10-12. Przy globarylu potrzebna była wysoka temperatura, 20 stopni w chwili zabiegu i najlepiej tyle samo przez 2 dni po zabiegu, żeby był dobry efekt. W tym roku dzisiaj mamy taki pierwszy dzień na zastosowanie tego produktu, ale do tej pory nie mieliśmy w ogóle, beznadziejne są warunki. Dlatego zdecydowałem się na inny produkt, którym jest Brevis. Brevis jest bardzo silnym produktem przerzedzającym, który przeznaczony jest tylko i wyłącznie do odmian drobnoowocowych. Jest nawet napisane, że broń Boże na Jonagoldy czy Idareta. Znaczy można, no ale prawdopodobnie by wszystko spadło. No i byśmy mieli po plonie. Jest to produkt nieselektywny, który działa na zasadzie ograniczenia fotosyntezy w roślinie i najsłabsze zawiązki zostają po prostu zrzucone, zagłodzone, zrzucone i przez to kwiat centralny, z kwiatu centralnego owoce dostają więcej pokarmu. Widzimy tu całe grona, czyli te mniejsze wszystko by spadło, a potem jeszcze można zrobić korektę ręczną. Ilość globarylu stosowałem 500 ml na każdy metr sześcienny drzewa i 750 litrów wody i do tego Fixorshot w tamtym roku 100 ml na 1000 litrów wody. W tym roku Brevisu chcę zastosować od kilo 10 do kilo 50, ale chyba zastosuję na pierwszy rzut kilo 10, bo nie mam z tym produktem doświadczenia i nie chcę za dużo sobie zwalić. Góry i doły raczej są równo rozłożone, także tutaj nic nie trzeba kombinować, że będę same góry robił czy same doły. Jedziemy całe drzewa. No coś miarka mi szwankuje. Jedziemy całe drzewa i tak będzie. No kurde no. Zawodzisz mnie. I tak będzie ok. Co do Globarylu, do Brevisu, trzeba z nim uważać. On właśnie bardzo silnie działa wieczorem. Nawet można zrobić ten zabieg w nocy. On jest dedykowany pod sieci antygradowe, gdzie jest mniej tego słońca, no i on wtedy bardzo silnie zaczyna nam przerzedzać. Ja nie pokuszę tak się i zrobię to w dzień na słońce, żeby jego działanie troszeczkę osłabić. No bo ja nie wiem, z tego co koledzy mi mówili, przerzedza bardzo dobrze i są bardzo ładne jabłka po nim. Także to mnie skusiło, chcę zrobić galę od 6,5. No i popróbujemy, no. Zastosuję te kilo 10 plus zwilżacz, wyrer. Zrobimy to rano. Może się uda, że będzie słoneczko, tak jak dzisiaj. Nie, może w piątek. No bo już widać, te zawiązki są w miarę fajne. No tutaj to widać, o, no to piękne. To wszystko produkt nam zwali. No zobaczymy, ile to ma w ogóle. 7 mm, nawet nie ma o czym mówić. No i właśnie i takie te małe zawiązki trzeba zwalić, żeby to nie ogołacać owoców z kwiatów centralnych. Bo to będzie wisieć. Z gali to samo nie spadnie. Jeżeli ktoś myśli, że to zleci, to nie zleci. Ja kiedyś też czekałem, aż zleci, potem musiałem nożyczkami ręcznie to wycinać. I dużo to się roboty. Całe takie grona rosną. No i trzeba pomóc. No i zobaczymy. Będziemy obserwować, co mi z tego wyjdzie. Tu całe, widać całe grona. Tylko co nam by z tego zostało? 9, 8,30. Podejrzewam, że nic stąd nie zostanie. 7,80.
9,40. No dobra, to na tyle dzisiaj. Ja jeszcze pomierzę trochę i zobaczymy, kiedy ja ten zabieg zrobię. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.